Witam wszystkich w kolejnym nagraniu na tym kanale The Power of Change. Ja mam na imię Krzysztof Kamiński, jestem trenerem personalnym, jestem Mind Body Coachem, jestem mówcą motywacyjnym, a więc osoby, które pierwszy raz są na tym kanale. Witam Was bardzo serdecznie. No teraz właśnie pogoda sprzyja wychodzeniu, pogoda sprzyja, aby robić spacery i właśnie dostawać tego świeżego powietrza, przebywać dużo wśród właśnie roślin, przebywać na dworzu i wtedy ja na przykład dostaję takiej dużo właśnie pomysłów na filmiki do mnie przychodzi i teraz właśnie jeden właśnie z tych takich, moja, moja w ogóle kreatywność się wtedy otwiera i powiem Wam, że wtedy mam dużo pomysłów na filmy. I właśnie dzięki temu, że jestem tutaj na dworzu, przyszedł mi na głowę bardzo ważny temat. Bardzo ważny temat, z którego myślę, że wielu z nas się boryka lub borykało. Ja na przykład miałem z tym bardzo duże problemy i jest to temat o odrzuceniu. Jak nie zostać odrzuconym? Jak poradzić sobie z odrzuceniem? Dlaczego o, mówię o tym, o tym odrzuceniu? Akurat o, na taki temat. Dlatego, że miałem sam kiedyś bardzo duże problemy, jeśli chodzi o odrzucenie. Ten lęk przed odrzuceniem siedział we mnie bardzo głęboko. I ja nie mówię nawet o filmikach, bo to było dla mnie niemożliwością, żeby nagrał taki filmik. Nie było nawet możliwością, żebym nagrał filmik, który ma dziesięć sekund. Po prostu się bardzo tego bałem. Jakbym miał sobie pomyśleć teraz, że miałbym zrobić filmik dłuższy niż dwie trzy minuty, to bym chyba się zapadł pod ziemię. Ale wiadomo, mamy z tym problemy, ale warto jest, aby po prostu rozłożyć ten problem na czynniki pierwsze. Zobaczyć, dlaczego tak się dzieje. Dlatego, że aby pokonać wroga, najlepiej jest poznać tego wroga. A więc, czym ogólnie lęk przed odrzuceniem może się objawiać? W czym lęk przed odrzuceniem może nam utrudniać funkcjonowanie? Pierwsze jest to oczywiście praca. Możemy mieć problemy, aby poprosić szefa o podwyżkę. Możemy mieć problemy, aby nawiązać nowe kontakty, aby nawet rozwijać swój biznes, reklamować się. Możemy mieć problemy nawet w nagrywaniu takich filmów, jak wcześniej powiedziałem, dlatego, że boimy się, co ludzie o nas pomyślą, boimy się, jakie be-, jaka będzie opinia na nasz temat, jeśli chodzi o innych ludzi. I Jak ja ogólnie walczyłem, jakby walczyłem, jak chciałem właśnie się pozbyć, bardzo chciałem się pozbyć tego, tego lęku przed odrzuceniem. I co ogólnie zrobiłem, aby, aby ten lęk zwalczyć? Oczywiście zaczynałem, zacząłem najpierw studiować wiele książek, czytałem dużo właśnie artykułów na ten temat, ale dopiero po jakichś trzech latach doszedłem do jednego wniosku. Poprzez właśnie praktykę doszedłem do wniosku, że aby nigdy już, ale przenigdy nie być odrzuconym, musimy wejść w tak jakby wyższy poziom. Jak już mówiłem o wyższych poziomach świadomości. Dlaczego wyższe poziomy? Dlatego, że jeżeli staniesz się osobą, która, jest na, wy, która wejdzie na wyższy poziom, tam jest zupełnie, twoje reakcje na odrzucenie będą zupełnie inne. Dlatego, że jak wejdziesz tam wyżej, wejdziesz na wyższy poziom świadomości, zaczniesz bardziej akceptować siebie. A co za tym idzie, zaczniesz rozumieć tak samo innych ludzi, ale bardziej zaczniesz rozumieć siebie. I pamiętaj jedną kluczową zasadę, że nikt nie może odrzucić ciebie, jeżeli ty nigdy nie odrzucisz sam siebie. Dlatego, że właśnie na wyższych poziomach zrozumienie tego schematu, my zaczynamy akceptować nasze zachowania. Zaczynamy akceptować siebie jako ludzi. A więc nie ma mowy o odrzuceniu. I wtedy, gdy właśnie dojdziemy na, na ten właśnie wyższy poziom, nikt już nie może nas odrzucić, dlatego że my już nie, odrzu- nie odrzucamy siebie. Nawet jeżeli zrobisz pewną, pewną, e, pewną taką e, zadanie, które ci nie wyjdzie, coś się stanie, to nie zacznij siebie obwiniać, tylko powiesz sobie, spróbowałeś. Spróbowałeś zrobić to, może ci nie wyszło, ale będziesz próbował drugi raz. Ale nie będziesz się zadręczał, nie będziesz się katował, nie będziesz na przykład wyzywał siebie, nie będziesz mówił do siebie właśnie takich z, z, złych, e, negatywnych jakby wysyłał w kierunku siebie emocji. Dlaczego? Dlatego, że zaczniesz akceptować siebie. I po, po akceptacji siebie nastąpi taki moment, że nikt już nie będzie mógł cię odrzucić. A więc będziesz osobą wolną, będziesz osobą, która nie boi się wchodzić w interakcję z innymi ludźmi. Nie boi się zapytać o podwyżkę, nie boi się nagrać filmu, nie boi się powiedzieć to, co ma do powiedzenia. Dlaczego? Dlatego, że zaczęła akceptować siebie.
A więc to jest moje takie clue, to jest mój taki przekaz dzisiaj do Was, a więc poprzez rozwój osobisty, dlatego właśnie rozwój osobisty pod tym względem jest tak ważny, dlatego że wchodzimy na wyższe poziomy, zaczynamy od akceptacji nas samych, zaczynamy od akceptacji naszych błędów. Co z tego, że popełniałeś, popełniłeś czy popełniłaś dużo błędów? Pamiętaj, że życie to jest nauka. Mimo że popełnisz jeden błąd, mimo że popełnisz drugi błąd, najważniejsze, że wstajesz i idziesz dalej. A więc nie rozpamiętuj tych błędów, które popełniłeś. Ja popełniłem mnóstwo błędów w swoim życiu. Ja popełniłem bardzo dużo nawet głupich błędów. Ale po co ja mam się teraz zamartwiać? Po co mam, po co mam wspominać moje błędy? Po co mam wytykać sobie, co zrobiłem nie tak? To się nie liczy. Najważniejsze, że wyciągnąłem z tego wnioski. Oczywiście w życiu będziemy dalej popełniali błędy, ale najważniejsze wyciągać z tych, z tych błędów wnioski, akceptować siebie i wtedy lęk przed odrzuceniem będzie malał, malał, aż w końcu stanie się tak mały, że nie będzie w ogóle praktycznie na ciebie oddziaływał. Dlatego to jest bardzo ważne, abyśmy zaakceptowali siebie, abyśmy się rozwijali, abyśmy wchodzili na wyższe poziomy świadomości i wtedy nasze problemy pod tym właśnie względem, pod względem odrzucenia znikną. Często właśnie problemy z odrzuceniem wywodzą się właśnie z naszego dzieciństwa, gdzie szukaliśmy jakby aprobaty naszych rodziców, którzy mogli być zajęci, którzy nie mieli na nas czasu, ale to również chodzi o to, żeby też zaakceptować ich takimi, jakim byli. Dlatego, że jeżeli też nie poukładamy tych kontaktów z naszymi rodzicami, to znowuż będzie bardzo nam ciężko, abyśmy sami siebie zaakceptowali, bo to jest wszystko powiązane. A więc odpuśćmy wszystkim winy, zaakceptujmy nas samych i zobaczycie, że lęk przed odrzuceniem nie będzie już żadnym problemem. A więc jeżeli podobał wam się ten filmik, to subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę, sub-, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym filmiku. Na razie trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć!